Własność Gminy Miejskiej Zabrze ich najemcom. Jest tutaj w paragrafie pierwszym oś dziewiętnaście lokali użytkowych. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos na temat tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Pań i Panów radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział osiemnastu radnych, szesnaście głosów za, dwa głosy wstrzymujące. Uchwała została przyjęta. Projekt uchwały numer trzy w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w drodze bezprzetargowej nieruchomości zabudowanej stanowiącej własność Gminy Miejskiej Zabrze położonej w Zabrzu przy ulicy doktora Jordana osiemdziesiąt jeden. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos na temat tego projektu uchwały? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział osiemnastu radnych, szesnaście głosów za, dwa głosy wstrzymujące. Uchwała została przyjęta. Projekt uchwały numer cztery w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści sześć przez czterysta dziesięć przez zero pięć Rady Miejskiej w Zabrzu z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące piątego roku w sprawie powołania Społecznej Komisji Mieszkaniowej i nadania jej regulaminu pracy. Rada Miejska w Zabrzu uchwala przyjęcie rezygnacji. Jak Państwo wiecie, na poprzedniej sesji pan radny Rafał Kruczkowski złożył rezygnację z członkostwa Społecznej Komisji Mieszkaniowej. Musimy przyjąć tą rezygnację i w to miejsce powołać w paragrafie drugim innego członka Rady Miejskiej. Proszę bardzo o zgłaszanie kandydatów. Proszę bardzo, pan radny Przemysław Juroszek.
Chciałem zgłosić do Społecznej Komisji Mieszkaniowej radną Brygidę Sarat.
Czy pani radna się zgadza? Tak, Dziękuję. Czy są inni kandydaci? Nie widzę, w związku z tym zamykam listę kandydatów i mamy trzy paragrafy. Przyjęcie rezygnacji pana radnego Rafała Kruczkowskiego, powołanie w skład komisji panią radną Brygidę Sarat i paragraf trzeci uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział osiemnastu radnych, siedemnaście głosów za, jeden głos wstrzymujący. Uchwała została przyjęta.
Projekt uchwały numer pięć w sprawie wytypowania przedstawicieli Rady Miejskiej w Zabrzu w skład Stypendialnej Komisji Rekomendacyjnej rozpatrującej wnioski o przyznanie stypendium Prezydenta Miasta Zabrze dla uczniów i studentów. Proszę Państwa, ja może wrócę, bo nie wszyscy Państwo pewno wiecie, bo był okres wakacji. Yy, myśmy na sesji, jako Rada, my jako Rada Miejska, na sesji w dniu dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku podjęli uchwałę numer czterdzieści przez pięćset dwadzieścia przez zero dziewięć w sprawie zasad udzielania stypendiów dla uczniów i studentów, yy, gdzie w dwóch miejscach yy, słowo stypendium Prezydenta Miasta yy, zastąpiliśmy stypendium Miasta Zabrze, czyli wykreśliliśmy wyraz prezydenta. Ta uchwała została uchylona przez nadzór prawny wojewody śląskiego trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiątego roku, ale to nie z tego względu, żeśmy tej zmiany chcieli dokonać, ale z innych względów. Jest tu szerokie uzasadnienie tego, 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 tego rozstrzygnięcia, stwierdzenia nieważności. Kto z Państwa radnych jest zainteresowany, oczywiście do wglądu w biurze Rady Miejskiej. Dlatego, dlatego w tym projekcie uchwały nadal mamy stypendium Prezydenta Miasta Zabrze, a nie stypendium Miasta Zabrze, bo myślałem, że niektórzy radni będą o to pytać, dlaczego jest tak, a nie tak, jak żeśmy chcieli, postanowili dwudziestego drugiego czerwca. Proszę Państwa, cztery osoby myśmy tu wpisali do projektu uchwały, znaczy ja wpisałem, bo to jest mój projekt, do przewodniczącego Rady, osoby, które były w poprzednim składzie, czyli nauczyciele z, z zawodu sami, pan radny Marian Czochara, pani radna Marianna Karenbach, pan radny Franciszek Kajdaniuk i moja osoba. Jeżeli ktoś z Państwa chce pan y, pracować w tej komisji, to ja chętnie zrezygnuję. Czy są chętni? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, ja bym nie chciał zgłaszać swojej osoby do tej uchwały, ale proponowałbym w formie autopoprawki zgodnie z tym, co zostało nam dostarczone, troszkę ją poprawić, bo tutaj wytypować czterech następujących radnych, wykreślić następujących, czyli wytypować czterech radnych Rady Miejskiej i następnie jak mamy po dwukropku radnego, to by było wytypować radnych i radnego, czyli wytypować tych czterech radnych i po dwukropku by było Ra- Mariana Czocharę, Mariannę Karenbach, Franciszka Kajduniuka, Adama Mosia, w związku z tym, że przed dwukropkiem jest kogo typujemy i później by było, albo by trzeba było powtórzyć radnego Rady Miejskiej w Zabrzu.
No, bardzo. Bardzo dziękuję, panie radny.
To tak.
Jeszcze, jeszcze raz.
Prawo
Wytypować czterech radnych Rady Miejskiej w Zabrzu.
radnych Rady Zabrze do składu stypendialnej komisji rekomendacyjnej rozpatrującej wnioski o przyznanie stypendium prezydenta miasta Zabrze dla uczniów i studentów i jeden Mariana Czocharę, dwa Mariannę Karenbach, bo później...
Tak, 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 tak jest.
Już bez tego radnego.
Bardzo dziękuję, panie radny.
Dziękuję.
Wprowadzam to jako autopoprawka. Nie musimy tego głosować, bo jak państwo macie, to mieliście w swoich skrytkach yy, wykładnię prawną naszego biura prawnego, że autopoprawek się nie głosuje.
Nie, już nie musi.
Proszę bardzo, czy kto, yy, najpierw zapytam panią Marian Czochara wyraził zgodę. Yy, pani Marianna Kerembach. Pani się zgadza? Tak. Pan Franciszek Kajdaniuk. Dziękuję. Czy są inni chętni? Proszę. Pan radny Łukasz Urbańczyk.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, ja może nie jestem chętny do pracy w tej komisji akurat, ale chciałem skomentować te rozstrzygnięcie nadzorcze, bo miałem okazję się z nim zapoznać w trakcie sesji i chciałbym zwrócić uwagę na, na dwie ważne kwestie, może trzy. Co nam zarzucił wojewoda śląski? Może krótki komentarz. Po pierwsze, zarzucił nam to, że zbyt lakonicznie określamy kryteria udzielania stypendium. Czyli nie wiadomo, jakie kryteria należy spełnić, by zostać uznanym za wybitnie uzdolnionego ucznia i studenta. I e, ta nasza uchwała dotyczy tylko formalnie zgłaszania albo odrzucania takiego kandydata. To jest pierwszy zarzut. I myślę, że, że, że celowy. Natomiast, natomiast dwa pozostałe zarzuty są, e, są, jakby to powiedzieć, dziwne w kontekście wysokiej klasy radców prawnych, których tutaj zatrudniamy. Czyli pierwszy zarzut polega na tym, że e, wspólnotę gminy tworzą mieszkańcy gminy. A myśmy uznali, że wspólnotę gminy tworzą osoby zameldowane w Zabrzu i tylko takie mają prawo do stypendium. A nadzór prawny nam zarzucił, że nie tylko zameldowani, ale mieszkający w Zabrzu. I to jest pierwszy zarzut, może mniejszej klasy w stosunku do naszych radców prawnych wysokiej klasy. Natomiast drugi jest, jakby to powiedzieć, żenujący. Na dwie strony rozpisane, dlaczego ta uchwała nie jest aktem prawa miejscowego i dlaczego nie podlega ogłoszeniu w dzienniku Urzędu Województwa Śląskiego, tylko jest zwykłą uchwałą Rady Miasta. I e, skoro tyle płacimy za nadzór prawny, e, to wypadałoby, żeby ci profesorowie, którzy nam doradzają, wiedzieli, która uchwała jest uchwałą e, opublikowaną i uchwałą aktem prawa miejscowego, którą należy opublikować w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego, a którą nie. Prosiłbym o zwrócenie uwagi e, no, Naszej obsłudze prawnej, że takie rzeczy nie powinny się zdarzyć, że w zasadzie co uchwałę mamy problem, że musimy tę uchwałę poprawiać. Tak samo jest ze statutami trzech naszych jednostek i z innymi dokumentami, które tutaj uchwalamy.
A czy dzisiaj te statuty?
My wierzymy radcom prawnym, że oni wiedzą lepiej, natomiast okazuje się, że no nie za bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Myślę, że to był apel skierowany. Proszę bardzo, panie prezydencie.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, myślę, że należy odnieść się do tego wystąpienia pana radnego. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że fakt, że radca prawny Urzędu Wojewódzkiego ma inny pogląd niż radca prawny Urzędu Miejskiego w Zabrzu, nie znaczy, że to radca prawny Urzędu Wojewódzkiego się nie myli, tylko myli się.